Ogromny pump and dump na XRP. Wczoraj wieczorem ukazał się news sugerujący, że BlackRock aplikuje o spot ETF na XRP, powodując 15% pompę w górę w zaledwie 25 minut. Następnie otrzymaliśmy potwierdzenie, że jest to fałszywa informacja i wróciliśmy do wcześniejszych poziomów. Ostatnio wspominałem, że mamy ogromny napływ środków do produktów inwestycyjnych związanych z kryptowalutami i tak się składa, że pod tym kątem nie zwalniamy tempa. Instytucjonalne FOMO na krypto, które napędzane jest nadchodzącymi ETF-ami, ciągle trwa i tylko w zeszłym tygodniu odnotowaliśmy kolejne wpływy w wysokości prawie 300 milionów dolarów, z czego 240 poszło w Bitcoina, 49 w Ethera i 12 milionów dolarów w Solanę. Największy wpływ mieliśmy z Kanady, następnie z USA, Niemiec i Szwajcarii. Tak samo podekscytowany na samą wieść o nadchodzących ETF-ach jest szef Grayscale'a, który na swoim Xie napisał: To była dziesięcioletnia próba generalna, a teraz jesteśmy gotowi na główne wydarzenie. Sytuacja zaczyna nabierać ciekawego obrotu. Jeśli USA faktycznie zatwierdzi ETF-y, to można powiedzieć, że Bitcoin zostanie uznany przez Stany Zjednoczone jako legalna forma inwestycji. Pozdro, wariacie!